Informacje o godzinie i miejscu zbiórki przed wyjazdem możecie Państwo znaleźć na naszej stronie internetowej. Jeśli chodzi o zbiórkę, to też to jest moment na to, żeby przekazać nam leki, o ile dzieci jakieś leki przyjmują, oraz kieszonkowe. Jeżeli uznacie Państwo, że chcecie, żebyśmy to my opiekowali się pieniędzmi, które Państwo przeznaczacie dla swoich dzieci. W sprawie kieszonkowego to można powiedzieć, że oczywiście decyzja należy do Państwa, ile to powinno być pieniędzy, ale z własnego doświadczenia naszego wynika, że dobrze jest, aby to było około 50 koron duńskich na dzień. To są pieniądze przeznaczone wyłącznie na przyjemności dzieci, takie jak lody, słodycze czy jakieś dodatkowe picie smakowe. Na naszej stronie internetowej możecie też Państwo znaleźć całą listę rzeczy potrzebnych do zabrania. Ja tylko chciałem przypomnieć o kilku najważniejszych. Po pierwsze, chodzi mi o kask rowerowy i rękawiczki, ponieważ obowiązkowe jest posiadanie i jeżdżenie w kasku podczas naszych wycieczek rowerowych. Chciałem też powiedzieć o tym, że ponieważ nasza podróż wymaga przesiadek, to warto zrobić tak, żeby ten bagaż nie był zbyt ciężki i nie dawać dzieciom zbyt dużo rzeczy, których być może nie zdążą nawet użyć w czasie wyjazdu. Więc po prostu warto zadbać o to, żeby bagaż był na tyle niewielki, żeby każda osoba była w stanie sobie poradzić sama z przeniesieniem swojego własnego bagażu. Nasza podróż wygląda następująco. Ruszamy wieczorem z Warszawy autokarem, jedziemy do miejscowości Sassnitz, do portu w Sassnitz, gdzie przesiadamy się na prom. Promem płyniemy 3,5 godziny i prom zawozi nas do Rene, do portu w Rene na Bornholmie. Tutaj przesiadamy się po raz drugi i mamy ostatni bardzo krótki odcinek pokonywany autokarem. Autokar zabiera nas na nasz kemping. Ponieważ podróż jest dosyć długa, to prosimy Państwa o wyposażenie dzieci w duży prowiant, jakieś kanapki i picie. Ale ponieważ większość tej trasy, którą pokonujemy autokarem, przebiega przez Polskę, to można też dzieciom dać jakieś złotówki po to, żeby można było sobie coś dodatkowego kupić do jedzenia na stacji benzynowej. Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej www.chris.com.pl.